Cześć, siemanko, z tej strony Musialinio, a w tym filmie opowiem Ci o tym, jak gra Inspired. Zawsze słyszę od ludzi, że chcą mieć świetne decyzje, chcą wiedzieć, kiedy gankować, kiedy zrobić jakiś play na mapie. Jednak niewiele z osób wie, że tak naprawdę decision making zawsze bierze się z wiedzy. To wiedza jest w League of Legends najważniejsza i to ona tak naprawdę weryfikuje to, czy wiemy, co robić, kiedy robić i jak robić. W tym filmie dowiesz się o wyborze obiektywa, czyli jaki obiektyw podejmować, o grze krzakami i cierpliwości, która jest bardzo istotna, o tym, jak dive'ować oraz o tak zwanym cross-map playu. Plus na koniec gratis ode mnie powiem Ci o counter dive'owaniu, dlaczego jest tak istotne i jak możemy tego counter dive'a rozgrywać. Wyobraź sobie, że mając tego typu wiedzę na najwyższym poziomie, będziesz w stanie rozgrywać tą solo kolejkę lepiej i będziesz w stanie podejmować te decyzje na najwyższym poziomie. Także jak dla mnie wiedza i decision making to jest jedność i tak naprawdę dzięki temu jesteśmy w stanie climbować. Lecimy do przykładów. Pokażę Ci, że wybory pomiędzy Smokiem a Heraldem wcale nie są takie zero-jedynkowe i wymagają od nas dosyć zaawansowanej wiedzy. Zobaczmy sytuację. Inspired walczy tutaj na 2-3 osoby, tam była jakaś walka, nie jest to zbytnio istotne. Istotniejsze jest to, że nie żyją trzy osoby. Top laner, mid laner i jungler. I zobacz w tym momencie, co się dzieje. Spójrz na minimapę. Talon może pójść na Heralda lub na Smoka. I co tak naprawdę Inspired w tym wypadku wybierze? W pierwszej kolejności wchodzi na Blue Buffa. I zobacz, co się wydarzy w kolejności drugiej. To bierze Blue Buffa i w teorii powinien iść na Heralda. No przecież Herald jest lepszy od pierwszego Smoka, tak? Jest to Herald, z nim weźmiemy plate'y i tak dalej, i tak dalej. Ale wcale nie jest to takie zero-jedynkowe i zobacz, co się stanie. Podbierze Blue Buffa, jest to fajny exp, jest to fajny gold, dostał 100 zł już za tego Blue Buffa. Podbierze farmę na midzie, akurat te podebranie farmy na midzie jest dosyć istotne, ponieważ przez to stworzy sobie prio. Zaraz zobaczysz, do czego te prio mu się przyda. I w tym momencie biegnie na swoją dżunglę. Wrócił na swoją dżunglę i skliruje sobie trzy kampy. Jedna kampa da mu 95 golda, druga kampa da mu w tym momencie 100 golda i kolejna również tam około 90. Czyli co się właśnie wydarzyło? Właśnie Inspired wziął blue buffa, czyli 100 zł i około 300 zł ze swojej dżungli. Razem około 400, dużo więcej niż kill. I w tym momencie zdecyduje się na wzięcie smoka. Stworzył sobie prio na midzie, zebrał mega dużo złota i expa z camp. Kiedy robił blue buffa, miał level 7, w tym momencie ma level 9. I w tym momencie weźmie Objectiva.
Co się stało i dlaczego podjął taką decyzję? Tak naprawdę wszystko rozchodzi się o to, że w momencie, w którym on teraz wziąłby Blue Buffa i Heralda, to miałby 100 złota z Blue Buffa i Heralda jako objective. Rengar w takim wypadku mógłby pójść prosto z bazy, clearować mu jego dolny las, wziąć 3 kampy i smoka. Więc Inspired w tym momencie podejmuje taką decyzję, ponieważ wie, że mając 3 kampy na dole i smoka, on po prostu na tym przegra. Jeżeli tych 3 kamp by tutaj nie było, to prawdopodobnie wziąłby Blue Buffa, Heralda i stradowałby to z Rengarem za smoka. Jednak jeżeli masz tak dużo kamp w dolnym lesie, jest to po prostu nieopłacalne. Więc on podbiera tego Blue Buffa, następnie bierze te 3 kampy i tego smoka. Także ważne jest w tym zagraniu to, że Inspired na podstawie swojej wiedzy przewiduje, że Rengar będzie szedł w dolną dżunglę i będzie chciał mu to podebrać, także decyduje się na tego typu zagranie. Swoją drogą Inspired, ja czy inni gracze Challengera do tego typu wiedzy dochodziliśmy latami. To, ile tysięcy gier przegraliśmy, aby wyciągnąć z nich wnioski, jest czymś niepojętym. Dlatego uważam, że nie wszyscy powinni i nie wszyscy muszą inwestować w to tak dużo czasu. Dlatego razem z MAKE IT wychodzimy temu naprzeciw i tworzymy kurs dżungli od A do Z, w którym tak naprawdę zobaczysz, jak ja na poziomie Challengera tą grę rozgrywam. Chodzi mi o to, abyś poznał tą dżunglę od podszewki, od fundamentów od A do Z, od pathingów, gankowania, counter-dżunglowania, dive'owania, counter-dive'owania. Tak naprawdę w tym kursie przekazuję swoją całą wiedzę odnośnie dżunglowania. Więc jeśli interesuje Cię hardkorowa dawka wiedzy od Challengera i przeskoczenie tych wszystkich lat przegrywania, to w opisie znajdziesz link do strony, na której możesz się zapisać na listę oczekujących w kwestii tego kursu, który pojawi się już w tym tygodniu lub w kolejnym. Swoją drogą, z tego co pamiętam, otrzymasz tam drobny rabat. A teraz wracamy do kolejnego elementu gry Inspireda. Zobacz, jak w tym momencie Inspired rozegra grę krzakami i tak naprawdę jak cierpliwy będzie w tym zagraniu. Wie, że Rengar w tym momencie zespotował Heralda i będzie chciał zabić Orianę. Już biegnąc z golemów widział sytuację. Orianna ma low HP, Rengar przyszedł z prawej strony. To jest bardzo ważne, że on wiedział, skąd przychodzi Rengar. Także zobacz, co się stanie w tej sytuacji. On wie, że Rengar przychodzi od prawej strony i ma jakby za celu zabić Orianę. Więc on z tego krzaka nie wychodzi z bomby, ponieważ on wie, że Rengar ma dwie opcje. Jeśli przyszedł od prawej strony, to nie wróci raczej do tej prawej strony, ponieważ tam nie ma kamp. Albo pójdzie zabić Orianę, albo pójdzie w stronę lewą. Jeżeli on wie, że jest szansa, że Rengar pójdzie w stronę lewą, to on nie wychodzi z tego krzaka, ponieważ on wie, na czym polega gra krzakami. A gra krzakami polega na tym, aby to przeciwnik face-checkował nas. My musimy przewidzieć ruch przeciwnika, zaczaić się w krzaku na jego drodze i po prostu dać mu sface-checkować, gdzie my tą walkę wygramy, ponieważ tutaj decyduje o walce element zaskoczenia.
Więc on z tego krzaka nie wychodzi, on w tym krzaku siedzi i tak naprawdę przewiduje, co się stanie, analizuje sytuację. Jeżeli Rengar biegłby do lewej strony, to on by tutaj stał i dopiero w momencie, w którym Rengar przekroczyłby linię krzaka, Talon wykastowałby mu całe combo, no może gdzieś tak naprawdę w tym miejscu. Ale Talon, widząc, że Rengar idzie na Orianę, po prostu zagra w inny sposób, po prostu wyjdzie, ale nadal jest to element zaskoczenia. Czyli on nie wychodził, kiedy Rengar był tu, tu lub tu, tylko kiedy był już głębiej. Także poniekąd counter gankuje. To jest gra krzakami połączona z counter gankiem, tylko najważniejszą rzeczą jest tutaj cierpliwość i wiedza, czyli to, że on z tego krzaka nie wyszedł, że analizował sytuację i przewidywał ruch Rengara. Jest to bardzo, bardzo ważny case'ik. Idziemy w stronę dive'owania i tak naprawdę zobacz, jak proste to będzie dla Inspireda. Na podstawie jego decision makingu i wiedzy wykona tego dive'a w bardzo, ale to bardzo prosty sposób. Inspired dokładnie wie, że ma 8-2-4 i że Yone jest bardzo prostym targetem do zdive'owania. Więc zobacz, po prostu zabiega go, Darius pushował linię, Inspired pinguje, że będzie wchodził. Tak też się dzieje, wchodzi, cyk. Wiedział, że Yone nie ma warda, ponieważ patrzył na niego, obserwował go i widział, że tego warda nie idzie postawić. W tym momencie tylko i wyłącznie czeka, aż Yone użyje swojego Q, swojego podrzucenia. Jako że jest mega fed, wchodzi i zabija. To jest tak naprawdę dosyć proste wykonanie. Jednak co w tym zagraniu jest najważniejszego? Dlaczego to w ogóle wyszło i dlaczego on feeduje się, snowballuje i jeszcze bardziej rozkręca? Czemu dive'uje ludzi? Yone, mając 1-4, tak naprawdę jest mega behind, więc Inspired doskonale wie, że jeżeli przeciwnik jest behind, jeżeli mamy dobry dive setup, czyli mamy tego Dariusa, który użyje tego przyciągnięcia, jeżeli sam Inspired jest nafeedowany, to on jako jungler oprócz gankowania powinien mieć oczy szeroko otwarte i powinien obserwować linię, która linia jest prosta do zdive'owania. Także na podstawie jego wiedzy tak naprawdę o dive'ach, o dive setupach jest w stanie zabijać ludzi pod towerami, nawet gdy mają full HP. Tylko musi wiedzieć te elementy typu dive setup, typu swoje limity, musi znać matchup Yone na Dariusa, musi wyobrazić sobie, jak ten dive przebiegnie i go wykonać po prostu. Na pewno wiesz, że walki w League of Legends często to bardzo, ale to bardzo duży młyn, w szczególności na niższym poziomie. Zobacz, jak Inspired adaptuje się do walk na mapie w midgame. Mamy 14 minutę i zobacz, co się stanie. On w tym momencie biegnie w lewą stronę dżungli. Na minimapie tak naprawdę nic się nie dzieje. Więc on sobie myśli, ok, pobiegnę na enemy blue buffa, scounter jungluję i będzie git. Jest to bardzo dobra decyzja. Counter dżunglowanie jest mega zajebiste, ale w tym momencie okazuje się, że na bocie jest nieoczekiwana walka. On nie wiedział o tej walce i teraz zobacz, jak się zaadaptuje na podstawie swojej wiedzy. Zobacz, jaki decision making tutaj będzie podjęty.
On wie, że będąc na blue buffie tutaj już nie dobiegnie. Czy będąc na midzie, czy będąc na Scuttle Crabie, czy na blue buffie. Jeżeli jesteś na lewej stronie mapy, to nie dobiegniesz na prawą stronę mapy w czas. Więc to, co on robi, to jest nic innego jak cross map play, czyli zagranie po drugiej stronie mapy. Więc on jest zmuszony znaleźć tutaj jakiś pick. Jest cierpliwy, wchodzi w Jonę i go po prostu zabija. Tyk, do widzenia. Tutaj działa pasywka, działa Ignite i klient nie żyje. Wiele osób na niższym dywizji biegłoby tam, chase'owało i tak dalej, i tak dalej. Cross map play to jest Herald, to jest counter dżungla, to jest zabicie kogoś po drugiej stronie mapy. Tak rozgrywają grę ludzie na najwyższym poziomie, gracze na poziomie Challengera, Leca, Warsów i tak dalej, i tak dalej. Swoją drogą, cross map playe rozwinę w kursie, bo jest to dużo bardziej zaawansowane zagranie, to jest tylko drobny przykład i baza, jak te cross map playe powinniśmy rozgrywać. No i tak jak wspominałem wcześniej, przechodzimy do przykładu z mojej gry. Mówimy sobie o counter dive'owaniu. Na podstawie gry Inspireda zobaczyłeś, że i dive'owanie jest bardzo proste, a zarazem bardzo ważne i możemy je rozgrywać na różne sposoby tak naprawdę, a w tym momencie powiem Ci o tym, jak takiego dive'a counter dive'ować, jak przeciwnika ograć. Ja grając z tym Zedem w tym momencie chciałem biec na ganka na topa, widziałem, że tutaj na tym topie jest bardzo duża walka. Więc najważniejsze jest to, że ja wokół tej linii w ogóle jestem. Że nie robię wilków, nie robię raptorów, po prostu znajduję się wokół linii, na której jest młyn, ponieważ tam będzie często opcja dive'a, ganka, albo counter dive'a, albo counter ganka. Po prostu tu będzie coś się działo. W tym momencie biegnę po prostu na ganka, no po co mam counter dive'ować, skoro nie wiem, że tu jest Nunu. Myślę sobie, że po prostu zrobię ganka. Ale widząc Nunu, mając o nim informację, w tym momencie już wiem, co się będzie święciło, więc ja zawracam. I teraz co jest najważniejsze na counter dive'owaniu? Przede wszystkim trzeba się ukryć i poczekać na zagranie przeciwnika. Więc ja, stojąc sobie w tym krzaku, chcę, aby Olaf podszedł, aby poczuł się pewnie, aby myślał, że jest tutaj sam z Nunu na tą Kamilę i w momencie, w którym dive się rozpocznie, zazwyczaj, podkreślam zazwyczaj, kiedy dive się rozpocznie, dopiero ja się pokazuję. Jednak w tym przykładzie, zobacz, ja nie czekam, aż dive się rozpocznie, czyli Olaf jeszcze nie wziął aggro, a ja już wychodzę. Dlaczego? Ponieważ wiem, jak działa moja Camille. Wiem, że jeżeli ona teraz zrobi E i go zestunuje, to my go będziemy w stanie zone-shotować. Także czasami będziesz stał w krzaku. Załóżmy, gdyby Kamila miała pół HP, to ja bym prawdopodobnie siedział w krzaku, oni by zaczęli tego dive'a, ktoś by wziął aggro i dopiero bym wszedł. Ale teraz, jako że Kamila ma bardzo mało HP i ja się wręcz obawiam, że ona może zginąć bardzo, bardzo szybko i też wiem, że mamy stuna, to możemy zagrać w ten sposób i ja po prostu wychodzę szybciej.
Więc pyk, jest counter dive, jest. Co było w tym counter dive'ie najważniejsze? Najważniejsze było to, że po pierwsze byłem wokół tej linii, czyli patrzę, która linia ma low HP, patrzę, która linia po prostu jest bardzo mocno obita i gram wokół tej linii, czekam na ganka, counter ganka, muszę tam być, nieważne, co tam zrobię, muszę tam być, bo tam coś się wydarzy prędzej czy później. No i dwa, ogarnąłem się, że będą chcieli dive'ować. Bardzo często Olaf będzie chciał sam zdive'ować, tak? W tym przypadku oni dive'owali w dwójkę, powiedzmy, ale bardzo często tu nie będzie enemy junglera i będzie ten laner chciał sam zdive'ować, więc to przewidywanie, że któryś z lanerów będzie chciał sam zdive'ować, też jest bardzo ważne. Więc poczekałem, aż Olaf podejdzie, wyjście z krzaka, zagranie w taki, a nie inny sposób, bo mamy Kamilkę ze stunem i po prostu gość był martwy. No tutaj już mój błąd, nie wiedziałem, że LeBlanc biegnie, ale to nie jest istotne, najważniejsze było to, jak rozegraliśmy tego counter dive'a. Także podsumowując ten film, decision making, to, jakie decyzje podejmujesz, jest bardzo ważne, jednak każda decyzja w tej grze bierze się z zasobów naszej wiedzy, z tego, czy wiemy, co zrobić w danej sytuacji, z tego, jak dużo tej wiedzy mamy. Także jeżeli chcesz ją pogłębiać i chcesz sięgnąć po wiedzę graczy Challengera, to zapraszam Cię na mój kurs, który pojawi się już w tym tygodniu lub maksymalnie w kolejnym. Link dla zainteresowanych oraz oczekujących na ten kurs znajdziesz pod filmem w miejscu na opis. Tak naprawdę po zapisaniu się, po pierwsze dostaniesz jako pierwszy powiadomienie odnośnie dostępności tego kursu, a po drugie otrzymasz rabat na sam zakup. Także z pewnością warto się zapisać, a teraz wskakuj w solo kolejkę i zobacz, jak w świetny sposób działają rzeczy z tego filmu.